Witamy w ostatnim w tym sezonie magazynie F L S Weekend. Dziś w programie rzut oka na tabelę, podsumowanie sezonu okiem Wojtka Ziemby i gole kandydujące do bramki miesiąca. Zapraszamy. W ostatniej serii spotkań Ligi A przełamały się drużyny P G D i Cracovii, które odpowiednio pokonały Vittorię i Rocha. Zwracają też uwagę wygrane Rocket Fuel i Młodych Geodetów, które pozwoliły tym drużynom awansować w tabeli. Punkt z wicemistrzem Latin Kings zdobył zespół. W tabeli oczywiście bez zmian na pierwszych i na ostatnich trzech pozycjach. Przypomnijmy, że pierwsze miejsce zajęła Klepa Team przed Latin Kings i Piratami z Karaibów. Do Ligi B spadają P G D, Zespół i Roch. Na czwarte miejsce wskoczyło Rocket Fuel, na szóste Młodzi Geodeci, a na ósme Cracovia. W najciekawszym meczu ostatniego tygodnia Ligi B bezimienni zremisowali z Delta Dębicą cztery cztery. Drugą porażkę w sezonie zanotowali Gladiatorzy, którzy ulegli rezerwom klubu Kokosa, a bardzo wysoko wygrywały swoje mecze drużyny T E P Edukacji i Zorzy Raf. Dwie drużyny zajęły pierwsze miejsca w sezonie jesiennym Ligi B. Stawkę drużyn, które wywalczyły awans, uzupełnią Gladiatorzy. Z jedenastej na ósmą pozycję po trzecim tygodniu przesunął się zespół C A Sharks.
Wojtku, cześć, witam.
Witam.
Parę dni temu zakończyliśmy sezon jesień dwa tysiące jedenaście. Yy, powiedz mi, yy, jak byś yy, scharakteryzował ten sezon w wykonaniu drużyn, które występowały w F L S-ie?
Myślę, że był poziom dużo wyższy niż wiosną. Dużo zespołów, szczególnie z Ligi A, tutaj przede wszystkim o tych zespołach można się wypowiadać, poprawiło swoją grę, więc generalnie w tej lidze na pewno poziom się podniósł. Jeśli chodzi o Ligę B, też myślę, że z, z umiejętności zawodników można być zadowolonym. Dołączyło kilka naprawdę ciekawych i zaangażowanych w grę drużyn, także myślę, że możemy być zadowoleni z poziomu futbolowej Ligi Szóstek jesienią.
Na stronie internetowej pojawiały się głosy, yy, tak naprawdę czy Liga A jest mocniejsza od Ligi B, czy Liga B jest, yy, mocniejsza od Ligi A. Jak, jak ok-, ok-, twoim okiem, okiem eksperta byś to ocenił?
Dowiemy się pewnie wiosną, tak, jak te ligi, te drużyny, które z Ligi B awansowały, będą rywalizować z czołówką Ligi A. Wtedy tak naprawdę będzie można powiedzieć, który, która z tych lig jesienią była mocniejsza. Natomiast myślę, że mimo wszystko te drużyny, które awansowały w tym sezonie jesienią z Ligi B, Zajęłyby miejsce w czołówce, aczkolwiek no, myślę, że o mistrzostwo by nie walczyły, ale wiosną myślę, że po wzmocnieniach jeszcze pewnie zarówno Żyrafa, Gladiatorzy i Edukacja kogoś pewnie sprowadzą. No i myślę, że w, wtedy już y, możemy się doczekać nowego mistrza.
Twoje zaskoczenie Ligi A na plus i na minus?
Jeśli chodzi o zaskoczenie na plus, to na pewno Rocket Phil, bo no, zrobili bardzo duży postęp, wzmocnienia okazały się trafione i jest, jest czwarta pozycja, a więc bardzo wysoka. No i myślę, że drugie takie zaskoczenie to Ferajna, która miała bardzo udaną końcówkę sezonu. Pięć zwycięstw z rzędu, dopiero porażka z Klepą i ostatecznie wysokie siódme miejsce tej drużyny.
A na minus?
Jeśli chodzi o y, drużyny, które mnie trochę rozczarowały, to bym wymienił trójkę tych zespołów: Cracovia, Melanż i Witoria Kraków. Cracovia z, w zeszłym sezonie miała trzecie miejsce, teraz y, tylko ósma pozycja. Te kiepska końcówka sezonu w przeciwieństwie do Ferajny, która miała pięć zwycięstw z rzędu, Cracovia miała pięć porażek i dopiero ostatnie zwycięstwo z Rochem pozwoliło troszkę wyjść do góry w tabeli. Melanż też no, miał pewne problemy ze składem i, i to się odbiło na drużynie. Natomiast jeśli chodzi o Witorię, no to dużo porażek jedną bramką i, i generalnie siódme, siódme miejsce w zeszłym sezonie, teraz y, tylko dziesiąta pozycja, no to też jest, jest pewne rozczarowanie na pewno.
Przed sezonem o Lidze B tak naprawdę nie mogliśmy dużo powiedzieć, bo, bo nie znaliśmy tych drużyn. Czy, czy teraz na zakończenie możemy pokłócić się o, o ocenę na plus i na minus?
To znaczy, myślę, że przede wszystkim jeśli chodzi o Ligę B, mówiliśmy o faworytach, T B Edukacja, Zorzyrafa miały walczyć o czołowe lokaty, tak rzeczywiście było, więc tutaj na pewno te drużyny nie zawiodły. Natomiast jeśli chodzi o rozczarowanie, możemy wypowiadać się tak naprawdę tylko o zespołach, które już wcześniej w rozgrywkach amatorskich uczestniczyły. Myślę, że mimo wszystko trochę rozczarowały rezerwy klubu Kokosa, które zajęły dwunastą pozycję, U B S, który był na, w tabeli ostatni. Te drużyny w sumie uczestniczą już od kilku sezonów, więc można byłoby wymagać teoretycznie lepszej postawy. Natomiast bardzo fajnie zaprezentowały się nowe ekipy w cyklu lig amatorskich, Gladiatorzy, Delta Dębica. Piomet potwierdził, że jest też solidną ekipą, także tutaj no, jakichś pozytywnych może zaskoczeń nie było, trzeba wyróżnić właśnie te nowe zespoły jak Gladiatorzy Dębica. No i cieszyć się, że nie zawiodły oczekiwań, głównie faworyci nie, za-, nie zawiedli.
A czy mecze sezonu były na odpowiednim poziomie? Trzymały do końca? Była dramaturgia?
Jeśli chodzi o mecze w Lidze A, no to na pewno Klepa, Latin Kings, no to Poziom utrzymało z zeszłego sezonu. Mecz emocjonujący i, i był, zmieniało się prowadzenie, także na pewno fajnie się ten mecz oglądało. Jeśli chodzi o pozostałe mecze w Lidze A, no to trochę zawiodły mnie te mecze Klepa Piraci i Latin Kings Piraci, bo tak wydawało się, że może właśnie drużyna Mateusza Ziółko dobierze się tym głównym faworytom do skóry, natomiast tak jeszcze się nie stało, może w następnym sezonie. No i też na pewno trzeba wspomnieć mecz Cracovii z Latin Kings i strata punktów Latynosów, tam też było sporo emocji. Jeśli chodzi o Ligę B, no to na pewno Edukacja Gladiatorzy to był mecz stojący na wysokim poziomie, przede wszystkim pod względem taktycznym, organizacyjnym, jeśli chodzi o organizację gry. Co prawda tylko dwie bramki, ale mecz naprawdę fajnie się oglądało. Też dobry mecz Edukacji z Piometem, także też można być zadowolony z tych hitów.
W pierwszej części sezonu ty jako, jako typer dość słabo ci szło w tym elemencie. Pod koniec zmieniłeś taktykę, wygrałeś typowanie Ligi B. Powiedz, dlaczego, dlaczego zmieniłeś taktykę i, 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 i jak, jak ci to wyszło?
No, musiałem trochę ryzykować, więc takie bardziej typy były e, nawet może czasami e, wbrew zdrowemu rozsądkowi, takie bardziej na przeczuciu bazowałem, więc e, to w Lidze B okazało się skuteczne. No niestety też czasami udało się wygrać, ale miałem parę razy tak, że no niestety nie zatypowałem jakichś tam meczu, więc i tak szczęśliwie udało się w Lidze B wygrać to typowanie. No w Lidze A trochę gorzej mi szło, no nie wiem dla w sumie dlaczego, ale no zawsze na Witorię stawiałem, może dlatego.
Dziękuję serdecznie.
Dzięki.